LeBron James. O kurwa. Let's go!
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli maksy w trójboju.
dwa tysiące dwudziesty piąty. Big dwa tysiące dwadzieścia pięć, widzowie, sprawdzamy sobie dzisiaj maksy martwy, przysiad i ławka. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Zostawcie ogólnie subika, zostawcie lajka, podbijajcie ten film, macie opcję, jak macie oczywiście, to możecie podbić. Wbijajcie na Instagrama, na Discorda, linki macie w opisie. Gmaila kontaktowego też macie w opisie. No i co, dziękujemy za wspieranie, odpaliliśmy wspieranie.
No. Tak! Dwóch wspierających nowy na kanale! Kur... Pozdrawiamy k***a, wszystkich wspierających tego kanału!
Chyba polałem koszulę, stary. O kur...
O, dobra, chcia chcieliśmy tutaj serdecznie. Nowi wspierający Tymek i Jakub, dzięki wielkie chłopaki.
Ten kanał.
Tak, yy, zachęcam was serdecznie na wbicie na Discorda i na Instagrama, bo mało osób wbija, więc sobie wbijcie, jak to oglądacie.
Lecimy na siłownię, sprawdzimy swoje maksy po trzech miesiącach nagrywania. Przysiad, martwy, klata, zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Dzisiaj zależy, czy będziesz łysy, czy nie. Dobra, zaczynamy rozgrzewkę dwadzieścia kilo.
Dobra. Już.
Pomachamy trochę sztangą. Przed chwilą się rozgrzewaliśmy gumami. Przypominam, że na świętach ty siłowni nie miałem przez tydzień. Byłeś, czy nie?
Yy, nie.
Nie ma wymówek, nie ma wymówek.
Ja też. Nie ma wymówek.
Będą takie dobre filmy za niedługo na kanale, tylko subskrybuj ten kanał, człowieku. Subskrybuj, żeby tego nie ominąć.
Ty też robisz maksy z nami.
No mogę zrobić.
No tak.
No nie możesz, tylko robisz.
No robisz, bo ten... No właśnie.
Sorry, sorry, sorry.
E, ile robisz kilo?
siedem pięć zaatakuje.
Ja spróbuję zrobić siedemdziesiąt siedem, jak siedemdziesiąt siedem pójdzie w miarę gładko, to spróbuję osiemdziesiąt. Tutaj kolega ile zrobi?
Nie wiem, zobaczymy, wyjdzie w praniu, ja się nie deklaruję.
Ile chcesz tutaj przedstawić zawodnika, Oliwier?
Siema, znowu jestem.
Siema. Ile
No.
Witam, witam.
chcesz wycisnąć z kilo dzisiaj?
Największy dżentelmen na tym kanale, najbardziej odwalony.
Kurde. No. siedemdziesiąt pięć musi pójść, ale czy więcej pójdzie, to zależy ode mnie.
To zobaczymy. Jak zasubskrybujecie ten kanał, to pójdzie więcej, subskrybujcie.
A i przy... I...
Muszę wyciskać w koszuli chyba na porządku dziennym.
Seba.
Widzu, pewnie jak to oglądasz, twój przycisk subskrybuj jest tego koloru.
Tu macie przycisk subskrybuj.
Ma być taki, rozumiesz?
Dobra, chłopaczki, będziemy pod Maxa podjeżdżać. Kto zaczyna?
E, teraz zacznie Seba Maxa, bo idziemy jakby od dołu kilogramami, czyli Seba wyciska sześćdziesiąt pięć i kończymy na Alanu. Ty ile robisz?
Powyżej stówy, ale nie wiem ile.
sto dwadzieścia. Dawaj, dawaj, dawaj. Asekuruj go ktoś.
Ej, ale Seba, masz to wycisnąć, bo to już od miesiąca chyba się z tym bawisz. Pokaż, stary, mocno. Sylwestrowe Maxy.
Seba, pokaż, co potrafisz.
Trzy, dwa, cztery. Mocno, mocno, Seba, mocno, mocno, góra, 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 góra!
Góra! Dobrze! Pójdzie!
Mocno.
Teraz...
Ten bark mi się zatrzymuje cały czas w miejscu. Ja tą ręką idę, a on stoi w miejscu.
Seba teraz zrobi drugie podejście. Za, za chwilę, teraz yy, kto teraz? Ty zrobisz siedemdziesiąt pięć?
Widzowie, zamknijcie się w sobie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Lock in, lock in.
Lock in, bro. Takie gadanie propagandowskie, nie słuchajcie tego, naprawdę.
Filmie debilu.
Róbcie sobie te maksy co tydzień i nie, nie słuchajcie tego gadania.
Jakie co tydzień, co trening, co trening.
Wam też mówili, stary, żeby nie robić maksów co tydzień, a lata po trzech miesiącach się nagrywa.
Każdy tu ma skoliozę i autyzm. Wszyscy są szczęśliwi.
Mocno, mocno, mocno. Jazda. Dawaj.
Góra, góra, góra! Ja luźno! Let's go!
Go!
Ej, jeszcze, że tak zarąbiście, stary, po trzech miesiącach. Ja jestem wciul zadowolony. Tu wam w następnym roku jadę po ciebie.
W następnym roku stuwa, do wakacji stuwa będzie, nie?
Nie, na początku delikatnie zwątpiłem, ale u, łatwo poszło.
No, ale...
Szczerze pod siedem siedem chyba nawet zaatakuję.
Z, za, wypiłem łyka dzika, e, dwie tabletki dzisiaj rano kofeinowe, czyli czterysta miligramów kofeiny.
Dzika łyka.
Do tego śniadanie porządne. Jak to nie pójdzie, no to się...
Zdenerwuje.
To mocno, mocno.
Sztywno.
Jazda.
Ogień, ogień.
Ogień jest. Ogień, ogień, ogień!
Ogień! Uuu, dawaj, na. Kurde.
O kurde.
<laughs> O kurczę.
O kurczę, ale to uderzyło.
O kurtka na bacie.
O kurczę.
Co zawiodło?
Nie, jeszcze chwilę.
Myślisz?
Co jest nie tak? Ile ważysz w ogóle? Ile ważysz?
Ja? Nie wiem, teraz trochę schudłem, widzowie, bo jem słabo. Napisz, napiszcie, co sądzicie właśnie o takim zachowaniu. Ogólnie ja chciałem powiedzieć, że się bałem, czy nie pójdzie siedem dych w tym roku, ale siedem pięć poszło.
Sigma.
Aura.
No, jest dobrze, naprawdę. siedem pięć gwarantowane.
Dawaj.
Wyciągniesz mi?
Tak. Trzy, cztery.
Dawaj, mocno, mocno, wszystko. Góra, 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 góra. Góra, mocno, mocno.
Mocno, mocno.
Kurwa. Pani.
Padło na chwilę,
Spadło, no.
Wkradasz.
potem to tak ruszyłeś i, i że...
Dobra, ale to pójdzie, to pójdzie.
Wkradła się po prostu panika tutaj do, do
O.
Tak, ja to musiałem poczuć, musiałem to poczuć, już to poczułem i teraz pójdzie.
wyciskania.
Teraz Alan podjeżdża pod Maxa i oczywiście zrobimy jeszcze jakąś drugą partię Maxów czy coś takiego.
No, no, no.
Ja jak już wycisnąłem te siedem pięć, to spróbuję pod siedem podjechać siedem siedem.
No.
I nagrałbym z Trent Twinsami. Chłopaki, napiszcie, jak to oglądacie. Mocno, mocno, góra, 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 góra.
Ej, tak szczerze, nie, ja myślałem, że to mnie zgniecie, a jeszcze, ale dupą taką już poczułem, jak mi wszystkie kręgi tak łupią się po prostu.
To co, po, to co podjazd pod sto dziesięć? Co? To co, podjazd pod sto dziesięć?
To teraz Seba zrobi sześćdziesiąt pięć kilo. Drugi raz, ale teraz wiesz. Co chodzi?
Trzy.
Jazda, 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 góra, góra.
Mocno, mocno, Seba, mocno, mocno.
Góra, dobrze!
Nie!
Nie odpuszczaj!
Jest! Seba!
No sam, sam, sam.
Zablokowało się. Let's go.
O co chodzi, że teraz takie masło było?
Dobra, wyrąbane, wyrąbane. Wyrąbane w te kontuzje.
A ja nie...
Sebastian?
Szacun.
Ała. Trampolina oddała.
Szacun, nie?
Ej, ale jakie masło to było w ogóle?
No.
Normalnie, ej.
Na początku.
O nie, czekaj, bo się nie mogę wyprostować.
Tutaj ma być powaga, poziom ma być. Nowy max.
A ja się, ja się czuję lepiej, że on to wycisnął, niż że ja wycisnąłem.
Dzięki.
No ja też, stary, jak ja widziałem, jak on, wiesz, co trening próbował, to sześćdziesiąt pięć.
Ale trampolinka tak fajnie gładko weszła.
Mama, wyciskam siedemdziesiąt siedem kilo, co chcesz powiedzieć?
Powiedzieć, że yy, żeby nie do wieczora siedział.
No, <laughs> ale dobra, a myślisz, że mi pójdzie siedemdziesiąt siedem?
Pójdzie ci nawet sto.
O.
Jazda, dobrze.
<laughs> Dzięki, dzięki, dobra, cześć.
No, pozdrawiam.
Okej, jak mama, jak mama powiedziała, to masz się słuchać.
Mama powiedziała, że sto to będzie sto.
<laughs> Ty masz się słuchać.
Patrz, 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 mocno, patrz, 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 góra, góra, góra.
Jedzie, jedzie, podjeżdżasz. Podjeżdżasz, jedziesz!
Mocno, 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 mocno.
Mocno. O.
Ale jaki to... Jaki to było ten, ja nawet nie byłem gotów na to.
Kur. Po prostu był pewny siebie.
No.
Ale co?
Adrenalinka weszła.
Ale, a ile masz maksa w ogóle teraz
Co to było?
Non-adrenalinę.
siedemdziesiąt pięć.
Wyglądasz zacnie.
Dzięki, dzięki wujek.
Wyglądasz co najmniej zacnie.
Ale dobrze wygląda. Ej, ale ty...
Ej, dla mnie, ogólnie dla mnie jest crazy, że ten kanał powstał tak naprawdę dla fanu, nie?
No.
Żeby nagrywać, <laughs> żeby...
Dla pieniędzy wszystko to.
Jesteśmy tak na minusowym balansie, że to jest niemożliwe.
Nie. To wszystko dla fanu, nie? Po prostu, żeby nagrywać, bo był fajny materiał z siłowni i teraz takie rzeczy z tego wychodzą, rozumiecie to?
No. No.
Ja tak szczerze bym chciał kogoś zainspirować.
Widzu, ty się dowiesz w nowym roku, ty się widzu dowiesz w nowym roku.
No, ej, ale ej, bo ogólnie ja nie jestem ani docięty, ani nie jestem ekspertem, ale jeżeli ktoś chce zacząć i się na przykład boi, to róbcie to, nie? A stary mi...
Ja nie jestem docięty, ja nie jestem jakoś super silny, ale za to jestem super
Jak ktoś się boi przyjść na siłownię?
Ej, ale nie, ale ludzie są mega spoko na siłce.
głupi. A i zoba zobaczcie ogólnie sobie filmik z brzuszkami, bo fajnie wyszło.
No, tutaj macie. Ogólnie, serio nie bójcie się, nie? Bo jakby, jak, no róbcie swoje i tyle.
Róbcie swoje, nie?
Jazda.
Jazda synu.
A jakby poszło siedem siedem w tym roku, to jest grubo, nie? Dawaj.
Mocno, mocno. O, luźno.
Góra!
Dawaj.
Dawaj! Kurde.
Będziemy na pewno robić jakieś grube rzeczy w tym roku.
Ja mogę się założyć.
Że ten rok to będzie przełom.
To przełom na polskim YouTube.
Ile robić? sto dwadzieścia?
A ile robiłeś
Ale blisko.
Nie, no nie.
teraz?
sto piętnaście zrób, sto piętnaście ci pójdzie.
sto piętnaście. No zrobiłem sto dwadzieścia i mi tak...
Ale teraz robiłeś, w sensie, no.
No tamta poprzednia próba moja.
Robił po... po...
Co czujesz, że zrobisz? Że ile zrobisz?
sto piętnaście.
Nie poszło sto dwadzieścia, to trzeba zrobić sto trzydzieści.
A sto siedemnaście nie? Myślisz, że jak stary, jak Expecto Patronusa?
A dobra, dawaj sto siedemnaście.
Oszukać mózg. Wiesz, co trzeba robić? Oszukiwać mózg, stary. Bo można wszystko, tylko że trzeba mieć w głowie po prostu.
No. No.
Ale to jest tak jakby...
No tak. Jest, jest taka nawet stara jakaś teoria, że fake it till you make it.
Uda ci się. Jesteś jedynym człowiekiem na świecie, który może teraz to wycisnąć. Pomyśl sobie, że Adam i Ewa g*** przez to, że ty, przez to, że ty nie wyciśniesz tych stu siedemnastu. Pomyśl sobie tak.
Nie. Ludzkość upadnie wraz z upadkiem tej sztangi.
Może upaść, musisz to po prostu podnieść.
Mocno. Sam, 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 sam.
Góra! Będzie, będzie!
Let's go!
Jest!
Żadna ludzkość stary nigdy nie upada, let's go!
Jest!
Dobra.
Ej, nowy Max! A stary nic nie jadłem, stary nie spałem, byłem chory.
Nowy Max.
siedemdziesiąt siedem kilo. Podejście kolejne.
Seven, seven.
O!
dwadzieścia kilo, nie? Teraz jest.
No.
Góra!
Nie ma szans, kur... Piona. Nie wycisnę tego, piona, piona.
Piana, piana, poszło, poszło, zrobił.
Piona, nie Ej, ale...
Ogólnie to siedem pięć ja jestem i tak zadowolony.
Dobra, jazda.
Nawet jak mi to spadnie, to ja zrobię to drugi raz, no.
Okej, no to odejdź.
Do pieca.
Nie wyciśnie.
Mocno, mocno, góra.
Nie, on... Zostaw, zostaw mu to!
Sam, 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 góra!
Co to było?
Ale
Ale walka była taka duża.
Ale to było, ej, to nie poszło i nagle stary...
Ale to było centymetr brakował.
To prawie, prawie...
Ej, stary, gdyby nie to, że się ślizgasz, to może byś to wycisnął.
No, bo się ślizgałem. Gdyby...
Ja bym to zaliczył, nie?
No bo on miał już tak, on miał już tak mniej więcej, no.
Ja, ja
On miał już to prawie tego.
Ej, ale w ogóle coś mi w kręgosłupie się stało. Boli mnie teraz.
Mnie też bolało właśnie.
On pod siedem siedem i jedziemy. Atakujemy następną partię trójboju. Ciężka praca plus samodyscyplina plus adrenalina. Plus nanoadrenalina.
Mocno, mocno.
Plus sterydy, jazda!
Jazda, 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 owca, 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 owca!
Dawaj, dawaj!
dwieście, dwieście kilo.
Nie, kur...
Nie, no dobra. Przedstawiam tak, że druga część trójboju, czyli przysiad, e, ja spróbuję sto pięć kilo zrobić, nie?
Zawsze lepiej niż... Idealny sprzęt mamy na sobie, także warunki są idealne.
Idealne mamy spodnie. Jedziemy rozgrzeweczkę najpierw.
Pięknie jad chodzi, pięknie.
<laughs>
To ja kiedyś, no zaraz zobaczymy, no.
Ej, dobra, wszyscy spodnie.
Oj, w tych spodniach to ja nie wiem, czy ja bym zrobił.
No.
Ej, bo mnie ciśnie w ogóle.
A w tych spodniach to ja nie wiem, czy ja zrobię.
To ściągnijmy spodnie.
Robisz? Czuję, że to pękną te spodnie.
Ja też, ja mam coś takiego, że jak wiesz, da, schodzę na dół, to mam takie...
Znaczy nawet nie, że pękną, tylko ja nie mogę po prostu niżej.
Wiem. E, ja mam te.
Jeżeli będzie pół powtórzenia, musicie zaliczyć.
Najwyżej będzie po prostu t- zlikujemy tyłek.
I góra.
Mi już kolana bolą.
<laughs> Nie boli jak patrzę.
Dobra, dokładajcie. Ej, strzelił mi guzik w spodniach.
Serio?
Nie.
Weź zaprezentuj.
Ty musisz jakby biodra trochę w tył dać i wtedy ci nie wywali do tyłu. Bo ty jakby masz biodra pionowo i schodzisz tak, nie?
No, no.
I wtedy ci może do tyłu wywalić. O.
Nie boli jak patrzę.
No, teraz jest dużo lepiej. Widzicie, jeśli chcecie porady do treningów, zapraszam na, do mnie na mój kanał, piszcie na Instagramie.
Coaching, coaching.
Ja jestem ekspertem, pokażę wam prawidłową technikę.
Mental coaching. Jazda. Dawaj, jedziesz.
Góra.
Tuf, to jest tuf.
Wow, wow.
E.
Zestrzelił mnie.
Jak patrzę, jak u niego to idzie, a on jest lepszy o wiele, ma w przysiadzie, to nie wiem, czy to pójdzie, nie? Ale nie, muszę, że to pójdzie, kurde, jest taki dobry dzień. pięć kilo nie dołożę. Luźno to lata, nie?
Luźno.
Luźno.
Ła!
Filipie.
Dawaj. Mocno. Mm. Ej, czekaj.
Ja jestem najsłabszym zawodnikiem przysiadu.
O kurwa, połamałem chyba palce, słyszałeś to? Co jest grane z tymi przysiadami?
Nie?
Co jest grane?
W filmie i nie robię.
LeBron James.
Ej, dobra.
O kurwa.
A, no ty jesteś roz...
Spięty brzuch i głowa do góry jak będziesz robił. Oj, tu już czuję, że tutaj... Dawaj, głowa do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, głowa.
Góra! Dobrze.
I seryjka.
Nawet nie do końca to zrobiłem.
sto dziesięć, luźniutko, to jest deserek, to jest, nie, to jest przystawka, to jest przystawka.
Des, des.
Przystawka, przystawka. Przystawka chyba. Chłopaki, to jest ten, sztuczny ciężar, jakby ktoś pytał.
Jazda. Góra.
Luźno.
No.
Luźniutko.
sto piętnaście.
Chłopaki, to jest sztuczny ciężar. Sztuczny.
Sztuczny ciężar.
Sztuczny ciężar.
Skin, skin jest.
Też nie było, wiesz.
Pięknie.
I spięty brzuch i głowa do góry, do góry, do góry, do góry. Ej, luźno.
Luźno, ale to Seba...
Dlatego zrobiłem tylko raz.
No i tak masz, i tak masz lepszego maksa ode mnie, nie? Nie asekuruję go, nie asekuruję go.
Pięknie, <laughs> pięknie robisz.
Ja czuję, że jak już dalej zajdę, to to nie pójdzie.
Bo przed chwilą był coachem.
Pięknie. O, dawaj.
Pięknie!
Zaraz jeszcze spróbuję, ale...
Na siłę, na siłę.
W taki sposób łamiemy kręgosłup, żebra, miażdżymy płuca.
Gdzie, kto pierwszy złamie? Ej, tak...
Hear me out, bro, hear me out. pięćset łapek pod tym filmem i robimy pięć godzin cardio. pięćset łapek pod tym filmem.
I spięty brzuszek. Wdech, wdech, weź wdech głęboki.
Sam, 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 mocno.
Głęboki wdech, debilu. O, jedziesz.
Góra! Aj.
Że wstaniesz.
Ej, no ja też myślałem, że już wstanę.
To asekurować?
Ja nie wiem, jak się asekuruję. Weź go asekuruj.
Jazda. O, sam, sam, sam zrobił, sam zrobił.
Ale jestem zmęczony tym. Dobrze, rekord!
Mocno, mocno, mocno. O kurde, jakie ma.
Słyszałem, szwy jakieś chodzą. Słyszałem, jak szwy chodzą na dupie.
Słyszeliśmy. Takie, tak jakby się rozegrał.
O, tak? Żartuję.
Tak, ja widzowie ostatni raz dziewięć siedem próbuję, jak nie pójdzie, to już trudno, zostaję z dziewięć piątką. No, chcę mega, mega, dobra, zrobię to teraz, zrobię to.
dziewięć siedem. Zrobisz to.
Jazda, zrobisz. Dobrze. Nie, dobra, odpuszczam szczerze. No nie wiem, jestem najgorszy w przysiady. Progresuję w nowym roku. Nie ma co...
Czasami tak bywa, że macie po prostu silniejszą klatę niż e, siad.
Ej, ale... Ale nie ma co gonić tak za tym mega i robić, bo po prostu się zgubisz w tym.
Tyle. Nie ma co...
Zagu...
Nie ma co robić psychodzy, tak?
No.
Tak.
Oj, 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 mocno, mocno, mocno.
Mocno! Spięty brzuch, góra, głowa. Jedziesz!
Góra, góra, sam, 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 sam.
Góra! Góra! Góra!
Ja, ile masz jakby maksa w takim razie?
Stówę. Mam maksa stówę z poprzedniego odcinka.
Ja to zaliczam ci, masz sto pięć.
<laughs> To jest sto dwa i pół.
Tak? No.
Dobra, następnym razem. Za rok.
Dobra, trudno, widzowie, zawiedliśmy trochę na przysiadach, ale teraz jeszcze atak martwy, ja czuję, że będzie dobrze nam.
Dobra.
Że mogę to, że mogę to podnieść z ziemi po prostu.
Dobra, to rozbierajcie tą sztangę.
Dobra, widzowie, zaczynamy sobie martwe, już nasz układ nerwowy <laughs> nie nerwuje. Jest no lipa, ja się tak zmęczyłem po tych przysiadach, że uuu.
Zaczynamy siady, przypominamy, ile mamy max. My mamy po, obydwoje po sto pięć. Tu kolega ma sto czterdzieści, bo
Pod sto dziesięć ja myślę, że mam nawet pod sto piętnaście może dzisiaj bym spróbował.
ja jestem słaby w te, w te martwe ciągi. Dobra.
Dla widzów, dla widzów. Idziesz i robisz rekord.
Uśmiechnij się, uwierz w siebie.
Dobra.
Uwierz w siebie, pamiętasz co mówiłeś na początku treningu?
Tak, żeby w siebie wierzyć.
Ale już teraz zaje zajechany jest ten układzik trochę i
No.
Ale ja też tak jestem, ja jestem jakby totalnie bez emocji teraz, już bez siły żadnej.
zmęczony jestem.
Ale zaczyna to jest sto kilogramów.
Dobra widzowie, wiecie co? Ja sobie zacznę stówką. Zrobię tą stówkę sobie teraz, żeby zobaczyć na czym stoję jakby.
Jazda. Szerzej się stań moim zdaniem nogami.
Edukacyjny kanał. Szerzej, no. Oj, tak słabo.
Nie no.
O, ale mi coś w krzyżu! Przysięgam, tak tak.
No bo tak robiłeś.
Ty stoisz tak, jakbyś ci miał z jajeczko, jajeczko pęknąć.
Łopane.
O kurwa.
To już lepiej.
Zróbmy piętnaście minut
Nasz...
Bo takie, takie pod, podnoszenie to jest stary.
przerwy i...
Zrobisz stówkę jeszcze tylko. Dieta.
No dobra. Dobra, chłopaki, wracamy po, po krótkiej przerwie.
Chwil, chwila przerwy. Chwila przerwy była, plecy mnie bolą po tym, po tej stówce, nie?
Mnie też.
No nie wiem.
Jak wyciskasz?
Przyspawane.
<laughs> Dobra, zostaw, bo sobie zrobisz krzywdę. O, pięknie, pięknie. Pokaż chłopakom, jak wyciskasz. Pięknie, pięknie.
Pięknie na szans. No.
I do pieca.
I do pieca. I do pieca, i do pieca.
I do pieca, i do pieca, six seven. Luźna guma.
Eee. On robi.
Nie bolą.
Jazda.
Seba, kurde.
Pięknie. Jazda. My jesteśmy tutaj ile? Trzy?
Dużo.
Cztery? Pięć? Sześć?
Cztery godziny, cztery godziny.
Sześć, może siedem godzin? Nie, ponad trzy chyba.
Ponad trzy, no, trzy dwadzieścia.
Moi drodzy, witam was w ostatnim maksie w tym odcinku, ostatnim maksie w tym roku prawdopodobnie.
Uratuj to.
Przede mną największe wyzwanie, jakie miałem w tym roku, sto pięćdziesiąt kilo na sztandze. No i moim zadaniem jest to podnieść, nie?
A ja ale chciałbyś zakończyć chyba ten rok ze sto pięćdziesiąt.
Chciałbym!
No właśnie, no to wyciśnij to.
Chciałbym!
Mocno, mocno, góra po prostu.
Po prostu góra.
Podnieś to. Mocno. Mocno, mocno, mocno!
No i bym nie spodziewałem się, że on to wytrzyma.
Jest!
Ej, szacun, ale tam jeszcze zapas był z pięciu kilo.
Jest!
O, nie nagrywało się.
Ej,
Uratowane, uratowane martwe ciągi uratowane, nie?
Uratowałem.
Pięknie.
jakie...
Ja się spasłem mega, nie?
Nie. To jest woda koszula. Let's go!
Dobra, widzowie, dziękujemy za oglądanie tego filmu.
Dobra, widzowie.
Dziękujemy za cały rok, za współpracę z nami, że współpracowaliście i nas inwestowaliście łapkami i subskrypcjami w ten kanał.
Inwestujcie dalej, będzie grubo. dwa tysiące dwudziesty szósty to jest przełom na polskim YouTubie.
Tak, to będzie naprawdę mocny rok.
To jest...
Bang!
To jest po prostu...
Tam się będzie
Fish.
To jest po prostu nasz rok.
działo, to się będzie dużo.
To
Tak.
No.
jest nasz rok, to jest dwa tysiące dwudziesty szósty.
Lecimy po wszystko.
Idźcie na Insta, Discorda, dajcie suba, łapkę. Dziękujemy bardzo za ten rok.
Opłaci wam się.
Jestem zadowolony z tej ławki, z tych przysiadów niekoniecznie, ale poprawimy te nogi w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
O G tikety widzów.
To już mogę wam obiecać na początku i że sylwetka też będzie dobra.
Poprawimy ten rok. Co? Dziękujemy za ten rok. dwa tysiące dwudziesty piąty. W sensie za rok, no za trzy miesiące.
Dziękujemy bardzo.
I co? Dzięki. Siema.
Siema.
Siemanko.
Halo.